Kinga Wasylka, witam Państwa i zapraszam na wieści z Wejherowskiego Ratusza. Informujemy, że w związku z prowadzonymi pracami na drodze wojewódzkiej numer dwieście osiemnaście od drugiego września nastąpi zamknięcie skrzyżowania ulic Sienkiewicza, Świętego Jana i dziesiątego lutego, a także przejazdu kolejowego. Spowoduje to zmiany w ruchu drogowym na terenie Wejherowa, a także zmiany w kursowaniu autobusów M Z K na liniach dwa, trzy i szesnaście, które okresowo nie będą kursować ulicami Rzeźnicką i Świętego Jana. Autobusy linii numer dwa i szesnaście w kierunku centrum Wejherowa pojadą z ulicy dwunastego marca przez ulicę Wniebowstąpienia, Roszczynialskiego, Zamkową, trzeciego Maja i Sobieskiego. Na trasie objazdu obsługiwać będą przystanki zastępcze Wniebowstąpienia, Roszczynialskiego, Klasztorna przy ulicy Zamkowej i Strzelecka przy ulicy trzeciego Maja. Natomiast autobusy linii numer trzy w kierunku Gościcina pojadą ulicą Zamkową i trzeciego Maja, zatrzymując się na przystankach zastępczych Roszczynialskiego, Klasztorna i Strzelecka. Trasy linii numer dwa do Szpitala, numer trzy do Odrębnej i numer szesnaście do Osiedla Sikorskiego pozostaną bez zmian. Zakończenie robót przewidywane jest na około połowę października dwa tysiące trzynastego roku. Za utrudnienia w ruchu przepraszamy. trzydziestego pierwszego sierpnia w Wejherowie odbędą się uroczystości związane z obchodami trzydziestej trzeciej rocznicy podpisania porozumień gdańskich. Obchody rozpocznie msza święta w Wejherowskiej Kolegiacie, po której o godzinie szesnastej odbędzie się składanie kwiatów przy tablicy poświęconej Solidarności na skwerze Jana Pawła drugiego. O godzinie siedemnastej piętnaście przy gimnazjum numer jeden na rogu ulic Sobieskiego i Sienkiewicza nastąpi otwarcie plenerowej wystawy Anna Walentynowicz – Legenda Solidarności tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć do dwa tysiące dziesięć. Natomiast o godzinie osiemnastej w Filharmonii Kaszubskiej odbędzie się koncert Jana Pietrzaka Żeby była Polska. Również w sobotę, trzydziestego pierwszego sierpnia, Grupa Wsparcia Żyj Godnie oraz Klub Miłośników Wejherowa organizują wspólnie Dzień Pamięci Piaśnickiej. W ramach Dnia Piaśnickiego o godzinie szesnastej w kościele pod wezwaniem Chrystusa Króla i błogosławionej Alicji Kotowskiej zostanie odprawiona msza święta, po której przed Bramą Piaśnicką odbędzie się modlitwa połączona ze śpiewem patriotycznych pieśni i złożeniem kwiatów. Przewidziany jest wyjazd do Piaśnicy z przejściem pod grób błogosławionej siostry Alicji Kotowskiej, grobu pomordowanych dzieci i ołtarza głównego przy kaplicy Piaśnickiej. Organizator przedsięwzięcia, pan Jacek Drewa, podkreśla, że Dzień Piaśnicki ma umożliwić wspólne poznawanie trudnej i bolesnej historii dwudziestego wieku, w tym zagłębianie się w tematykę martyrologii ofiar tragedii piaśnickiej.
Dowódca garnizonu Wejherowo oraz Rada Kombatantów i Osób Represjonowanych zapraszają mieszkańców Wejherowa na uroczystość poświęconą siedemdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej, która odbędzie się w poniedziałek drugiego września o godzinie jedenastej na skwerze przed jednostką wojskową. Po uroczystości zostaną złożone kwiaty na grobach żołnierzy pierwszego Morskiego Pułku Strzelców na Starym Cmentarzu przy ulicy Kalwaryjskiej. Wejherowskie Centrum Kultury zaprasza dwudziestego dziewiątego sierpnia o godzinie siedemnastej do Filharmonii Kaszubskiej na otwarcie prezentacji letnich spotkań ze sztuką w W C K oraz wystawę rysunków satyrycznych Wiesława Zięby, znanego rysownika i reżysera filmów animowanych dla dzieci. Spotkanie odbędzie się we foyer pod hasłem Hip Hip Hura w W C K. W ramach prezentacji zostaną pokazane różne efekty zajęć wakacyjnych z dziećmi i młodzieżą, w tym prace artystyczne, filmy, taniec i wokal. Wstęp wolny. Zapraszamy. Powiatowa i Miejska Biblioteka Publiczna w Wejherowie zaprasza w piątek trzydziestego sierpnia o godzinie siedemnastej na wernisaż wystawy malarstwa i fotografii Moniki Korzeniewskiej i Jarosława Kasicza. Szczegóły na stronie internetowej biblioteki. Serdecznie zapraszamy. A w dzisiejszych wieściach to już wszystko. Na kolejne zapraszam Państwa za tydzień.